Treningi przynoszą skutek, awansowaliśmy do Mastera dwa. Nie powiem, to nadal dla mnie trochę za mało. Z racji tego, żeby awansować teraz, trzeba dużo grać. Myślę, że będą w sobotę i niedzielę odcinki z dueli. No ale na pewno jak zostawicie pod tym materiałem dwa tysiące łapek w górę, to jutro pojawi się właśnie taki materiał kolejny. Zobaczymy, ile jest fanów duelków. A i tak w ogóle w ostatnim czasie zostałem content creatorem GeoGuessera. Napisał do mnie jakiś ziomek z GeoGuessera jakiś czas temu i dopiero teraz zaakceptowałem. Nawet nie wiedziałem, że przez to dostanę każdego możliwego skina i przez to, moi drodzy, ostatnio się trochę pobawiłem i zniknął awatar z moją buzią. Trochę szkoda, bo piękna historia. No dobra, widzowie, sprawdźmy formę. Przyznam wam, że uczyłem się naprawdę sporo w ostatnim tygodniu i przede wszystkim, moi drodzy, Japonii, także bardzo mnie ciekawi, czy uda mi się trafić na jakąś rundę związaną z Japonią i jak mi tam pójdzie. Gramy z rosyjskim przeciwnikiem. Czemu z Golda jeden? Ja już nie powinienem trafiać na Goldów. Chcę grać na Masterów. Witamy się również z naszym przeciwnikiem i jesteśmy w Hotel Plaza de Africa? Czy to jest Ceuta? O kurde, to może być Ceuta. No, bez kitu. Czy, czy w ogóle Ceuta jest w tej grze? Czekajcie, byśmy mieli na południe, czyli bardziej gdzieś tutaj byśmy byli. Czy to może być w ogóle Ceuta? Nie wiem. Ło! <laughs> Jaki gest! Co jest? Ja pierdzielę! Ładnie! Ej, nawet nie wiedziałem, że Ceuta jest możliwo. Możliwa w tej grze. Wow! <laughs> Kurde bele. No dobra, a powiem wam, że ostatnio grałem z Olimpią na N M P Z i przegrałem niestety, ale było blisko. Tylko dwadzieścia do zera przegrałem, ale, <laughs> ale spokojnie, nadrobimy, niedługo będzie coaching z Olimpią, także, ale powiem wam, że forma naprawdę mi się podoba, coraz lepiej gram. No wiadomo, że to jest południowa Afryka, no jest taki trochę bardziej wam powiem coś takiego. Czy chcę zaryzykować? Czemu nie? Oj, nie, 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 w ogóle nie trafiłem z regionem. Przeciwnik wiedział, że to południowa Afryka. Zaryzykowałem i szczerze osiemset punktów to sporo. No dobrze, mamy kolejną rundę. Oj, co to jest? Lady, okej, jest zero sześć? Kurde, zero sześć to kierunkowy. Czekaj, jeden Paryż, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć? Tak jest, moi drodzy, szóstka była tutaj. Hm. No dobrze, gościu poszedł we Francji, oczywiście wiedział, gdzie to jest. Mogłem pójść bardziej, właśnie tereny były niesamowicie górzyste. O, czego jest aż tak ciemno? Ktoś zgasił światło. To jest Serbia, wiecie co? Zobaczmy, czy gościu się orientuje w ogóle. No i zobaczcie, tutaj yy, szybkie gesowanie przyniosło skutek, ale gościu poszedł w północną Macedonię. To był bardzo dobry strzał, tak szczerze, więc tutaj gościu nie jest złym przeciwnikiem. O, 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 kamion. Co mi mówi kamion? Jesteśmy w Polsce, on pewnie zaraz strzeli. Wielun. <gasps> Bursztynowy szlak? Wieluń. Ej, Wieluń to jest tam, gdzie odwołali patologiczną galę? To jest to? Wielun czy Wieluń?
Czekajcie, co tam było? Kurde, to jest coś innego, prawda? Kamion albo toporów. Kurde, w ogóle Wielun, kojarzę ich tylko z tego, że odwołali patologiczną galę, nie? Kurde, nie widzę kierunkowego. Bursztynowy szlak, to coś mi powinno od razu mówić, ale nie wiem, dlaczego nie mówi mi kompletnie nic. Nie, to w... Kurów. Kurów też jest koło Puław, także pewnie to nie jest to w ogóle. A nie, to było to, nice. Czyli jednak dobrze myślałem. Tutaj był przywóz. Spoko, dobra. No i mamy, o, fajnie. A areniarka, Fialby. Kurczę, no Szwecja jest pewna, on strzela. Nie wiem, jaki region Szwecji tutaj powinienem dać. Wiem, że jest meta na przystanki autobusowe, ale teraz nie ma żadnego. Chociaż ja też ich aż tak nie znam. Nie, tutaj nie ma nic. No dobra, środkuję. Wow, to była właśnie północ, tak wyglądało. Brawa dla przeciwnika. No i mamy teraz... Co to? Meksyk czy Filipiny? O, ciekawe. Nie, to są chyba Filipiny. Wash your... Tak, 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 tak. To są Filipiny. Kurczę, ciekawy jaki region Filipin. Niestety nie znam jeszcze tych, kurczę, prowincji filipińskich, ale też mam w zamiar się ich nauczyć. Filipiny są oczywiste. Jeżeli pójdę bardzo źle, może wygrać. Co my tutaj mamy? B R G Y Highway. Co tu jest? City co? Kurde, no czego akurat nie widać dobrze. Depot City. B R G Y to jest jakieś... B R G. Dlaczego mi się to z czymś kojarzy? B R G to jest na pewno jakaś część. No nic, no muszę wyśrodkować. B R G Y, na bank to słyszałem. Digos City. Jaki jest numer? zero osiem? Czyli to byłoby południe! Digos City. Kurde, chwila dłużej i bym to zrobił. Jak cię kręcę, czego ziomek strzelałeś? Dobra, a to co to jest w sumie? Bo nie mam pojęcia. Auto jedzie jakby z prawej, więc no bardziej to pasuje na Indo-, na Filipiny. Czekajcie, oni jadą z lewej strony. No, to jest... O kurde, to jeszcze gorzej, jak to jest Indonezja. O, dojechałem do jakiegoś miasta. Te kurde są jakieś na pewno bardzo popularne, te f-, rufragi. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Muszę wyśrodkować. Może bardziej schedżować? No, tutaj, ale dobra, no. Chyba nie wygra. Nie, nie wygra. Ajajaj, ciężko. On poszedł w to. Japonia, o kurde! Meksu. Kamilu, teraz. Czy udało mi się coś nauczyć? Zobaczmy. Te słupy są tutaj. O kurde, bele. No żadnych słupów akurat. Nie wiem, to nie wygląda nawet jak...
To jest Tohoku. O kurde, to najgorzej, bo Tohoku jest ogromne. To jest ta wyspa. Jak gościu pójdzie, wydaje mi się, że to jest Tohoku. Mogę się mylić. A, wątpię, żebym tutaj znalazł coś więcej. Wygląda to jak Tohoku po tych... No ja jeszcze się ich aż tak dużo nie uczyłem niestety. Także mogę się tutaj wychrzanić mocno. Ale no nie mam nic do... O, albo dajcie jeszcze to, może akurat mi się uda znaleźć. Ofutano. dwadzieścia pięć... czterdzieści sześć. Gdzie jest czterdzieści pięć? czterdzieści pięć? Wow, ale gościu też znalazł. Być może dojechał do tego znaku. No ale dobra, byliśmy bliżej. Czyli to było Tohoku. Dobrze myślałem. Nie. Dobra, Serbia. I taka bardziej... Proszę, pomyl się. No i gościu się pomylił, poszedł w Niemcy, a to była północna jednak Serbia. No ale wygrywamy. Bardzo ciężki to był pojedynek. Szkoda, że nie udało mi się... Ej, ale gościu w ogóle był w goldzie, a grał tak dobrze. No ale spoko, awansujemy. No dobrze, przetestujmy sobie No Move'a. Jestem ciekawy, jak sobie poradzę. Gramy z Polakiem, proszę bardzo. Big Balls dwanaście P L, ale ma nick ziomek. No dobra, przetestujemy sobie. Ojej, no nie, dobra, to nie był dobry pomysł jednak. <laughs> Co to jest? Nie mam pojęcia żadnego. Czy to jest Rosja jakaś dziwna? No ale generalnie mam przekichane. Kurczę, chyba muszę grać move'y. <laughs> Na move'ach mi to lepiej wychodzi. Ciężki przykład, bardzo. No ale to co? Domki wyglądają z daleka jak takie czeskie. Zobaczmy, to może być Rosja. Ja pierdzielę, to była Rosja. Kazań jednak. Ach, czyli pierwsza myśl jest najlepsza, ale było bardzo ładnie, naprawdę bardzo ładnie, więc mi nie pasowało tutaj na Rosję. No dobrze, sprawdźmy uwagę, sprawdźmy, co mamy tutaj. To są chyba te słupy tajskie? Hmm? Nawet by pasowało to na Tajlandię. Sri Lanka! Kurde bele, rzeczywiście to mogła być Sri Lanka. On też poszedł w Tajlandię. Dlaczego te rundy są aż tak masakrycznie ciężkie? W pierwszej chwili pomyślałem, że to jest jakaś Jakucja dziwna w Rosji, ale to nie jest. To jest chyba Brazylia. Dobrze, że jeszcze mnożnika nie ma, nie wywali mnie. Nie, dobrze, to była Brazylia, to było Mato Grosso. No wciąż jesteśmy bliżej, zabieramy kolejne punkty, więc konsekwentnie. Ty, biało-czarne słupy Sri Lanka? Nie, Indie. Tak, Indie, palmowe Indie. Nie jest to Sri Lanka. Wiem, że biało-czarne są. Czy Krapi kamera jest na Sri Lance? Chyba jest. Na pewno jest w Ekwadorze, na pewno jest w Indiach i Kambodży. No nie, i tak pójdę w południe.
O, bang! Bardzo ładny gest. Przeciwnik poszedł w Sri Lankę, rozgrzeszam go w pełni, bo też pomyślałem. Hmm, co to za kraj mógłby być? Czy to może być jakiś bait? Wątpię. Jest vibe południowej Hiszpanii. Czy to może być Andaluzja? Zaragoza to była. Przeciwnik poszedł w Madryt, jak najbardziej rozumiem. Ja tutaj trochę zaryzykowałem, ale tracimy wacikowe punkty, więc bez różnicy. No i moi drodzy, here we go, tak? Mamy coś, co już będzie znaczące. No, pierwsza myśl Peru. Tak od razu. Nie wygląda mi to na Argentynę ani Chile, jest czarne auto. Idę. Okolice Limy. Oj, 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 jaki piękny gest, moi drodzy. Dzięki, byku, ale to jeszcze... A nie, jest już koniec, czekajcie. G G dla ciebie, przyjacielu. Ładny gest. Nie wiem, najczęściej jest to koło Limy. Już wracamy prawie na tysiąc punktów, ale ważne, że przesuwamy się dalej i nie jesteśmy już aż tak blisko spadku. No dobra, wracamy sobie na moving, poszukajmy teraz kolejnego przeciwnika, jednak no move jest, kurczę, trochę zbyt losowy. Witamy Ainę z Hiszpanii, a wy widzowie pamiętajcie, że odcinki są codziennie o godzinie szesnastej, bo ja już tak rzadziej przypominam o tym, a fajnie jakbyście wiedzieli, a jesteśmy w Kolumbii chyba. A nie, to nie jest Kolumbia. Ty, uuu, to jest Afryka. Drugiej generacji kamera, więc to nie może być Swaziland, nie może być... Czekaj, jest lewostronny, jest lewostronny, czyli to jest R P A. Cape Town, kurde, chyba może być. Żółte takie, czy one coś oznaczały? Nie, no nie wiem. Wali mi to trochę Cape Townem, ale nie mam jaj. O, to był East London, dobra, bardzo ładny gest. No właśnie, nie wyglądało to kompletnie jak Pretoria, więc nie chciałem iść w tamte regiony. No i mamy, o, Australia, ciekawa. Hmm. Bardzo ciekawa. Wygląda to strasznie jak... Jak co? Jak Queensland? No nic, przeciwnik strzela. Eee, no nie jest to, to może być jakimś cudem Wiktoria, ale wątpię, że to są te regiony, więc chyba... Wow, brawo! Bardzo ładny strzał. To była jednak południowa Walia, ale gościu dał w inny stan, ale był bardzo blisko. Czekajcie, gdzie się daje G G? Dam mu G G, bo ładny gest. Chyba sam nie dowierza, wcisnął byle gdzie, ale gratulacje, bo to był naprawdę ładny gest z jego strony. Czy to jest Bułgaria? Speedy? Może być. Wydaje mi się, że to jest na pewno Bułgaria. Tak, wiecie co? A przetestujmy gościa. Zobaczmy, jak się odnajduje, gdy to szybko strzela. No, dobrze się odnajduje, bo to był dobry gest z jego strony. To była Bułgaria, chociaż była w miarę prosta. Ogólnie na przykład jak z tamtym Polakiem grałem przed chwilą, jak dałem to Peru, to wydaje mi się, że też szybko i się trochę pogubił. Jednak strzelanie w miarę szybko jest O P. Kurde, wiecie co? Chyba kiedyś widziałem tą lokację. W sensie to są Filipiny, oczywiste, ale zero dwa. zero dwa to zaś byłoby tutaj. Bardziej na północ. I co on tutaj ma napisane? Jeszcze co tutaj jest? Jak to? San Juan? O! No i bęk. Mamy pięć ka prawdopodobnie, blisko w sensie. Ej!
Co? Nie, no ale mnie oszukali teraz. Dlaczego tam było napisane San Juan? Ej, co? No to wiecie co, aż wam powiem, czuję się troszkę wydymany za przeproszeniem. W ogóle co to za jakaś kempingowa lokacja w tych Niemczech? Czy to może być... Co to za czarodziej, to ja nie mam pojęcia. Dobra, ee, czy to może być jakiś Szlezwik-Holsztyn? I blisko Danii? A, se zaryzykuję. Coś takiego. Wow, to były dobre regiony, ale przeciwnik znowu bardzo ładnie. Ej, kurczę, ten, ten gość czy ta pani gra bardzo nieźle. Wellington? A trzydzieści dwa? W sensie ja wiem, że stolicą... O, A trzydzieści dwa, gdzie jest Wellington? To na pewno jest... Yy, w... O! Idę w ten region. To jest na pewno Australia, wiedziałem, bo giveaway był czarny, a nie czerwony, więc to nie mogła być Nowa Zelandia, bo Wellington to oczywiście olbrzymie miasto w Nowej Zelandii, znajdujące się tutaj, no ale nie było bata. Ciekawe, czy przeciwnik to znajdzie. Jak to znajdzie, to chapeau babo. Moim zdaniem okej, ale dobry gest znowu dał przeciwnik, także zabieramy mu chociaż pięćset punktów. No i mamy Tajwan, ciekawy kraj. Kurczę, tutaj by to pomogło, bo ja coś kiedyś widziałem, ale słabo jest, ciężko jest to rozczytać generalnie. Kurczę, tutaj jest G, a tutaj też? Czyli to byłoby Hualien? Nie, niemożliwe. Wow, a przeciwnik poszedł w Chiny, a to było to. G G dla przeciwnika. Ej, jestem w olbrzymim szoku, że tutaj przeciwnik poszedł w Chiny, a grał bardzo dobrze. No cóż, przesuwamy się znowu dalej i mamy tysiąc elo. Dobra, wiecie co widzowie, zostaję na mowie, bo się pewniej czuję. Trafiamy na Ukraińca, który nie ma elo? Mam nadzieję, że to nie jest jakiś cheater. Siema. A co my tutaj mamy? Bo w ogóle pomyślałem o Irlandii, ale nic nie widzę. I te domki też są takie... Dobra, przetestujmy go. Wydaje mi się, że to jest Irlandia. Najwyżej pierwsza runda mogę stracić. O, dlatego to było dziwne, bo to była północna Irlandia, więc ja byłem generalnie w złym kraju. Przeciwnik dał Szkocję, więc spoko. Daka sto dwanaście kilometrów jest. Jesteśmy bliżej Kumili. Jeszcze bliżej jesteśmy Lamali. Droga idzie w taki sposób, więc może bardziej gdzieś tutaj? O, jest, Lalmai. O, proszę. Ile? dziesięć kilometrów? No nie wiem, gdzieś w tych regionach jesteśmy. Jeszcze bardziej na południe. Spoko, ale przeciwnik bardzo logicznie doszedł do tego, więc spoko, jest dobrym graczem. O, mamy Botswanę. Szczerze, trochę się uczyłem Botswany kiedyś. Aj, coś mi się tutaj nie podoba. Nie, to była jednak bardziej północ. No, tutaj droga się zgadza też, spoko, ale nie, w tym, w tym i tak bym nie dał, więc nie jestem zły. No dobrze, mamy tutaj rundę europejską. Esti, dobra, to jest Rumunia.
Strzelajmy, zobaczymy, czy przeciwnik też to wie. No, tutaj przeciwnik już się pomylił, poszedł w Chorwację, spoko, to było bardziej na wschód, więc zabieramy mu już jakiś znaczący damage, ale... O, Kazachstan! Ciekawe, czy gość wie, że Kazachstan jest w tej grze. Nie, no pewnie wie. Mamy urban lokację. Może go przed... Oj, czekajcie, Kazachstan. Dawaj, zobaczymy. To może być Aktobe. Wow! Uralsk! O kurde, ale tutaj można było punktów nafarmić. Zobaczcie, gdzie to było. Tutaj mogę przyciąć, ale chyba to jest Swazi. Spoko, przeciwnik też jak najbardziej to wiedział, także kolejne punkciki. Hmm, ciekawe, jakieś duże, bardzo duże miasto. Timi, Timisoara, to jest miasto tutaj. O, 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 dobra, oby on tego nie znalazł, to zabierzemy mu gigantyczne punkty w Rumunii. No i zobaczcie, przeciwnik poszedł w Bukareszt, także no tutaj pomogło to szybkie strzelanie. Dwa i pół koła punktów Niwki i dmuchał. No i znowu przeciwnik traci kupę punktów na Rumunii, jednak no nie jest to dla niego szczęśliwy kraj. A tutaj mamy coś... Duncan Creek. Nie było Stanów dzisiaj chyba w ogóle, ani Kanady. Czy to Mile? Tak, no Mile to się domyśla. Czy to może być po prostu Teksas? Nie wiem. No na pewno to jest jakaś taka część. Wow, ale on teraz dobry gest dał. Cholipka. Trzy koła punktów. To był po prostu Teksas. Ajajaj. No i zobaczcie, robi się bardzo już nieciekawie. E, Korea Południowa. Spoko. O kurde, tutaj też, no wygląda to jak południe Korei Południowej, ale nawet nie mogę zbytnio zaryzykować. No pójdę bardziej w południe. Oczywiście, to było pod Seulem, no ale dobra, na szczęście przeciwnik nie poszedł w Seul, bo bym już stracił bardzo dużo punktów. Dobra, strzelmy szybko, może przeciwnik się pogubi. No i idę w Timpu, nie? To są domki Butanu, tak, srebrne auto też by się zgadzało, ale pierwszy look wyglądał na, na jakieś Peru czy coś takiego. Także bardzo mnie to ciekawi, czy przeciwnik się szybko odnajdzie. Są czerwone blachy, więc stawiam, że tak. Oczywiście się odnalazł, to było po prostu Timpu. Ja cię kręcę. No i mamy Australię. Ach, co mi to przypomina? Nowa Południowa Walia. O kurde. Nie no, powiem wam, że jadę już chwilę, tutaj kompletnie nic nie ma. Nie no, daj ta spokój, tu nic nie ma. Kingston District Council? Kingston Dis... Dlaczego mi to coś mówi? District Council. Dlaczego mi to coś mówi? District Council, on strzela. Council. Dlaczego mi to coś mówi? No muszę... Kurde, bardziej się teraz skłaniam. Nie wiem, nie mam pojęcia. Council.
Tak, to była południowa. Fuck. Wygrywa, brawa dla niego. Ciekawe, o, Kingston tu jest. Minus dwadzieścia jeden punktów. Szkoda bardzo, bo to był wyrównany pojedynek. Dobra, dawać teraz no move'a. Dlaczego gram z goldami jeden? Przecież awansowałem. Nie chcę z nimi grać, bo ja mogę tyle punktów stracić. To jest przykre. Ja chcę, kurczę... To jest Indie, tak? Ale jakiś... Czy to jest Kambodża? Słabo widać. Nie no, te kamery czwartej generacji, w sensie tej srakowatej generacji, za przeproszeniem, to jest nieporozumienie. Ale są palmy, no nie wiem, pójdę w coś takiego może. Nie, to było tutaj. No ale dobra, spoko, nie tracę dużo punktów. Czyżbyśmy tu mieli stok? Ej, co? Co to jest? Dlaczego to wygląda jak Tajlandia, ale jest wszystko w języku... Nie, to musi być Tajlandia. No, nie no, jestem wręcz pewny, że to Tajlandia. No i przeciwnik poszedł w Nową Zelandię, a to była Tajlandia. No właśnie, kurczę, wyglądało to w stu procentach jak Tajlandia. Także bęk, no tutaj w sumie mi to pomogło. Dobrze byłoby z nim wygrać, bo nie chcę już tracić elo. No ale wiecie, N M P Z-y rządzą się swoimi prawami. Kurczę, ciężki przykład. W sensie to jest Kanada. Ale jaka część Kanady? Co mi tu podpowiada rozum? No uczyłem się trochę. Czy może to nie jest Kanada, ale wygląda jak Kanada. Jedna linia ciągła. Nie wiem. Dobrze, że tu nie mam mnożnika. To nie jest Kolumbia Brytyjska. To nie jest Yukon. Coś takiego. Wow, ładnie, bardzo ładnie. To było Ontario. Super. O, i wygrywamy z przeciwnikiem. Dobra, G G. Fajnie to poszło, plus pięć punktów, ale wciąż nie mam tysiaka. No dobra, to powalczmy o tysiaka. Dawaj jeszcze szybko no move'a, jednego pykniemy. Fajnie, gościu ma dobrą ocenę, na pewno to starczy na awans do e, tysiąca elo albo do spadku. Zobaczymy. Fajnie byłoby skończyć ten odcinek z tysiącem elo, ale to nie będzie wcale takie proste. sześćdziesiąt. Nie wiem, wygląda to jak Hiszpania. Zobaczmy, czy przeciwnik wie. To nie będzie zły strzał, tak mi się wydaje. Że się tutaj nie pomieszałem. Nie, to nawet wygląda jak Hiszpania. Bo jeszcze pomyślałem, Grecję poszedł. No i zobaczcie, tutaj warto szybko strzelać na no mówię. No i mamy kolejny interesujący kraj. O kurde, ale nie jest prosty. Słońce, czyli byśmy byli na południu? Co? To nie może być Azja, prawda? Nie wiem, nie mam pojęcia. Czego to wygląda jak Meksyk? Wow, to... Co? Jaki gest w ogóle gościa. Zobaczcie, ile bym punktów stracił, gdybym dał teraz zły kraj. Ale teraz dał gesa. Nie wiem, czy tutaj było coś takiego mega rozpoznawalnego dla... To wygląda jak Indonezja. Ale Indonezja aż tak górzysta? Gdzie jest w ogóle słońce? Na północy. No to nie. Ty, co to jest? Kolumbia?
Nie wiem. Ale ciężki przykład. Kurde, niepotrzebnie chyba te no move wybrałem. Nie, Kolumbia, nice! Jezu, jaka dobra zmiana teraz. Jejciu, ale fart, bo już bym poszedł w Indonezję. Nie wyglądało jak Indonezja, ale coś mi nie pasowało. No te no move'y są trudne, naprawdę. Nie ma auta, nie widać. Słońce jest też tak nigdzie. To wygląda jak chilijski słup, a nie brazylijski. Dobra, ryzykuję. I to w taką północ Chile. Wow, to był Meksyk! No ale dobra, nie, nie przegram jeszcze. Czego to był Meksyk? Ten słup był mega dziwny jak na Meksyk. No vibe mógł być Meksyku, ale teraz dobrze gościu dał w Kalifornię, bo byłoby już w ogóle lipnie. O nie, to są Stany bądź Kanada. W pierwszej chwili pomyślałem o Europie. Coś takiego jest charakterystyczne dla Nowego Brunszwiku. Strasznie zielono. Ale nie mogę pójść w Nowy Brunszwik. Ale bardziej mi śmierdzi tymi regionami. No nie, to była Indiana po prostu. Ale jestem w grze. Nie, dobra, widzowie, muszę grać move'y jednak. Move'y to jest to. Ciężki przykład. Żeby tutaj ładnie sobie... Korea Południowa. zero trzydzieści dwa. Aj, aj, Kamil. Czego nie wiesz tego? zero trzydzieści dwa. Czy to jest po prostu Seul? Nie, jedynki nie były na... Czekaj, właśnie tu było w Korei Południowej jakoś dziwnie. Chyba trójka była na Seul, bez kitu. Idę, najwyżej przegram. To był Seul, okej, czyli dobrze pomyślałem, no ale gościu też poszedł w północ. Czemu, ziomek, nie dałeś w południe bardziej? Ciężko, no. Dawaj, chcę z nim wygrać, come on. Dajcie tutaj... Dude, are you serious? Kurde, no gleba jest taka czerwona. Iść tutaj w Perth, ale jest czerwona gleba, jest taki dziwny. W sumie nie jest aż tak mocno czerwony. To może być Queensland. Dobra, najwyżej potknę się o swoją pewność siebie. O! Jaki guess! Ale to nie starczy. Jest! Jest! Jak teraz ładnie! Let's go! G G dla przeciwnika. Let's go! Plus czternaście punktów i tysiąc elo. Takim pięknym gestem trzeba to zakończyć.